Cześć, witam. Wracam właśnie z obserwacji rozlewiska bobrów. Tam, gdzie obserwuję drzewo, które jest podgryzane przez bobry. Bobry budują tamę. Fajnie nagrało się wszystko, to znaczy ściąganie drzewa z młodnika na budowę tamy, budowa tamy, jak i podgryzanie drzewa. Postanowiłem zabrać kamery i zakończyć już nagrywanie w tym miejscu, chociaż to drzewo nie zostało obalone, gdyż kamery zostały zdemaskowane i nie wiem, jakie są po prostu zamiary osoby, która zdemaskowała fotopułapki. No, kamery nie były zbytnio ukryte, bo miejscówka tamta jest taka, no troszkę, wiecie, nie ma jak tego zamaskować. Także postanowiłem sprzęt zabrać. W lesie trwa polowanie. Poproszono mnie o opuszczenie terenu. Także Was zapraszam na film. Kamerki zabrałem do domu na przegląd. Niech się ogrzeją, podładuję baterię. Wywiozę je do innego lasu. Zapraszam na materiał o bobrach.
Jak widzieliście, całkiem przyzwoicie się to wszystko nagrało. Cały ten proces ścinania drewna, pozyskiwania przez bobry, zwlekania na budowę tamy, budowa tamy, jak i podgryzanie tego drzewa. Jestem z całą pewnością przekonany, że na pewno nagrałbym moment obalenia drewna, ale tak jak mówię, zabieram kamery. Nie chcę sprawdzić, czy, czy jeszcze jutro tam będą. <laughs> Nie znam zamiarów osoby, która robiła te zdjęcia kamer, także uznałem, że tak będzie lepiej. Dzień jest już bardzo krótki. Ciężko jest o przyzwoitej porze wybrać się do lasu i wrócić z niego. Dziękuję bardzo za uwagę. Napiszcie komentarze, jak się oglądało materiał o bobrach. Co myślicie o zabraniu tych fotopułapek. Dzięki bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Cześć.